Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, jak ważne jest naładowanie się, jak ważne jest pamiętanie o tym, żeby dbać o nasze chrześcijańskie baterie. Jeżeli chcemy żyć takim w pełni chrześcijańskim życiem, jeżeli chcemy kochać ludzi, jeżeli chcemy zachowywać się tak, jak mówi Biblia, jeżeli chcemy stawać się coraz bardziej podobni do Jezusa w kwestii właśnie miłości, cierpliwości, spokoju i tak dalej, i tak dalej, to musimy się ładować. I oczywiście te wszystkie rzeczy możemy osiągać dlatego, że mamy Ducha Świętego, który nam w tym pomaga, ale jeżeli nie spędzamy odpowiednio dużo czasu z Bogiem, no to możemy dosyć szybko zauważyć, że te owoce Ducha Świętego nie będą w nas aż tak mocno widoczne i sami będziemy czuć je coraz mniej i coraz mniej. Jeśli chcemy czuć te owoce Ducha Świętego w sobie, jeżeli chcemy, żeby inni ludzie też korzystali z tego, że one w nas wzrastają, że one są w nas coraz mocniejsze, to musimy się naładować. Musimy się naładować Bożą obecnością, co oznacza, że musimy spędzać czas z Bogiem tak jeden na jeden i dbać o tą relację, bo to właśnie kiedy spędzamy z Nim czas, ładujemy się Jego obecnością i będzie to widoczne w naszym życiu. Będzie widoczne w naszym życiu to, ile czasu spędzamy z Bogiem. I oczywiście Bóg jest cały czas wokół nas i możemy cały czas się do Niego modlić, cały czas z Nim rozmawiać, ale myślę, że takie spędzenie z Nim codziennie takiego czasu, takie skupienie się mocniej na Nim w ciągu całego dnia jest bardzo istotne i ważne, bo bez tego naładowania się bardzo ciężko nam będzie robić te wszystkie rzeczy, które wskazuje nam Biblia. Bardzo ciężko będzie nam robić to, co mówi nam Bóg, wykonywać Jego instrukcje, jakiekolwiek by nie były. Nie jesteśmy w stanie bez tego naładowania się robić tych wszystkich rzeczy. Jeżeli jesteśmy ochrzczeni Duchem Świętym, to Duch Święty żyje w nas, ale my potrzebujemy dbać o to, żeby dobrze Go słyszeć. My potrzebujemy dbać o to, żeby On dobrze się przy nas czuł. A jeżeli dbamy właśnie o ten czas jeden na jeden z Bogiem, jeżeli dbamy o to, żeby ładować się każdego dnia Jego obecnością, to równocześnie też naturalnie dbamy o to też, żeby lepiej słyszeć Ducha Świętego i, i bardziej odczuwać też Jego owoce. I był tam z Panem czterdzieści dni, czterdzieści nocy, nie jadł chleba i nie pił wody. I Pan napisał na tablicach słowa przymierza, dziesięć przykazań. I gdy Mojżesz zstępował z góry Synaj, a miał Mojżesz w ręku dwie tablice świadectwa, gdy zstępował z góry, Mojżesz nie wiedział, że skóra jego twarzy lśniła, gdy Pan z nim rozmawiał. Aaron i wszyscy synowie Izraela zobaczyli Mojżesza, a oto skóra jego twarzy lśniła i bali się zbliżyć do niego. Kiedy Mojżesz wracał po rozmowie z Bogiem, dla wszystkich było to widoczne. Nie dało się tego nie zauważyć. Twarz, twarz Mojżesza absolutnie lśniła, dlatego że spędzał czas z Bogiem. Tutaj dodatkowo też Mojżesz pościł. Post to jest również taki czas, w którym ta nasza bliskość z Bogiem jest na zupełnie innym poziomie.
I jeżeli postanawiamy poświęcić coś dla Boga, po to, żeby się do Niego przybliżyć, po to, żeby Go jeszcze lepiej usłyszeć, to myślę, że zawsze będą tego owoce. A w ostatnim wielkim dniu tego święta Jezus stanął i wołał: jeśli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A to mówił o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch Święty bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Ten fragment również w pewien sposób pokazuje takie przyjście i naładowanie się Jezusem, naładowanie się Duchem Świętym. Jezus zachęca, żeby przyjść do Niego, a wtedy z naszego wnętrza popłyną rzeki wody żywej. Duch Święty będzie mógł w nas być naprawdę mocno widoczny. Sami będziemy Go mocno odczuwać i w związku z tym będzie się działo wiele różnych innych rzeczy. Nie wiem, może są takie sytuacje, ale ja kiedy mocno czuję Ducha Świętego, ja kiedy czuję niesamowicie Jego obecność, czuję to, jak we mnie pracuje, to jest mi ciężko nie wielbić Boga, to jest mi ciężko nie zachwycać się Nim, to jest mi ciężko nie robić tego, co On mi wskazuje. Ta obecność jest tak niesamowita i tak wyjątkowa, że naprawdę moim zdaniem nie da się przejść obok tego obojętnie. I wiadomo, że nie każdego dnia jesteśmy w stanie tak samo mocno odczuwać Ducha Świętego, nie każdego dnia jesteśmy w stanie tak mocno pewne rzeczy czuć, ale w pewnym sensie jesteśmy w stanie wybierać, czy czujemy Go mocniej, czy słabiej. Wybierając, czy spędzamy czas z Bogiem, wybierając, czy spędzamy czas z Biblią, wybierając, co na co dzień słuchamy, czego na co dzień oglądamy, jak spędzamy nasz wolny czas. Duch Święty nie objawia się tylko w Kościele, ani na chrześcijańskich konferencjach. Możesz Go czuć niesamowicie dzisiaj u siebie w domu. Jeżeli postanowisz, że to Bóg jest dla ciebie najważniejszy, że chcesz spędzić z Nim czas, że chcesz czegoś od Niego usłyszeć i że chcesz po prostu przy Nim przebywać i zostawić wszystko inne i pokazać Mu, że to On jest dla ciebie najważniejszy. Jeśli pokazujesz Bogu, że chcesz spędzać z Nim czas, jeśli pokazujesz Mu, że ten czas jest dla ciebie istotny i ważny, to myślę, że Bóg zawsze to honoruje, Bóg zawsze na to odpowiada. I możemy każdego dnia ładować się Nim, ładować się w Jego obecności po to, żeby umieć dać później wiele innym ludziom, żeby później dać innym ludziom miłość, cierpliwość, pocieszenie. Jeżeli się nie naładujemy każdego dnia, to nie będziemy mieć z czego dać. Bóg jest miłością, więc jeśli chcemy dawać miłość innym ludziom, musimy pójść do źródła miłości. Owocem Ducha Świętego jest cierpliwość. Jeżeli chcemy być bardziej cierpliwi, musimy naładować się u tego, kto doskonale wie, czym jest cierpliwość, kogo esencją jest cierpliwość. Jeśli chcemy radości i tą radością chcemy się dzielić z ludźmi, to również musimy pójść do tego źródła.
Tylko tam jesteśmy w stanie się tym naładować. A więc jeśli zastanawiasz się, co możesz zrobić, żeby więcej móc dawać ludziom i żeby samemu czuć się lepiej, to myślę, że to jest taka odpowiedź od Ducha Świętego, żeby po prostu spędzić więcej czasu z Bogiem, żeby naprawdę, naprawdę skupić się na Nim i po prostu poprzebywać w Jego obecności. To mogą być różne formy, to może być studiowanie Słowa, to może być wielbienie Boga, śpiewanie Mu, to może być po prostu spędzenie czasu w ciszy w Jego obecności. To może być wypłakanie się Mu, to może być post lub wstanie po prostu wcześniej rano przed pracą i spędzenie takiego owocnego czasu. Posłuchaj Ducha Świętego, co Ci podpowiada, co aktualnie dla Ciebie będzie najlepsze i naładuj dobrze swoje baterie, by samemu poczuć się dobrze i by móc też służyć innym. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Jeśli nie wiesz, co napisać w komentarzu, napisz: chcę się naładować Bożą obecnością. Bardzo dziękuję moim widzom za wsparcie na Buy Coffee i życzę Wam wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.